Tu HardeQ. I dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Robloxa. Dzisiaj jest ze mną Anek i gramy grę Evade. E, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i napiszcie hashtag nextboty. To przypnę wam serducho, więc lecimy. Okej, here I am. Okej, jest zrobiona misja. Call the for the transportation. Gdzie ty jesteś?
Biegam, uciekam.
Widzę, nextbot. Shit, zarąbał mnie.
Baj, to coś za mną biegnie ciągle.
Co, co za tobą biegnie?
E, widzisz mnie?
Mm, ja widzę tylko Patryka jakiegoś doktorka. trzynaście sekund.
Dobra, włączę sobie dźwięk, żeby...
Okej. Run begins. Za... Okej, dostałem... A nie, dobra, już nie, nieważne. Gdzie ty jesteś? A tu jesteś. No jo. Dobra. A co potańczy, czemu by nie?
Slay.
<laughs> Dobra, starczy. Dobra, biegniemy. Here I am. Okej. Call the for transportation.
O kurde, Łena Macius.
No to jest łatwe. To jest łatwe. Dobrze, że mam jeszcze kole. Biegnę, biegnę, biegnę. I'm fast as fuck, boy. Uhu.
Bye. To jest Łena Macius.
Gdzie ty jesteś? A, widzę, widzę.
E, weź mnie podnieś.
Biegnę. Kurde, muszę ominąć go.
Bye.
Kurde, zarąbał mnie.
<laughs> Jezu.
Chciałem kliknąć carry, ale kurde nie, dos- nie zdążyłem, bo ten pies mnie tak szybko, no, śledził mnie.
Siema. Kurde. Siema.
Siema. I'm dead. I'm going to be dead. No one save me. I am lost.
Nie mogę. Ale to boli.
<laughs>
<laughs> Nara.
Aaaa!
Później cię uratuję czy coś.
Nie, ja chyba padnę. Nie, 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 nie ma szans, żeby mnie ktoś uratował. Nie ma szans. Nikt mnie nie uratuje. I am alone. I'm dead.
I'm going die. Bye bye.
Gdzie tu się ludzi uzdrawia w ogóle? Nie, Łena Mecino sama typa goni.
Chyba ja umieram. To, padłem. Dobra, zobaczmy.
Bye.
Okej, biegnę za tobą pies i jakiś chłop, nie wiem, kto to jest.
Nie. Pomocy.
Pies się utknął, pies się utknął. Dobra, lecisz. No, nie masz.
Nie, no i...
<laughs> Nawet nie zauważył. Co za...
Jezu.
Okej, lecimy dalej. Kurde, skończyły mi się soczki. A najgorzej. Chyba ty masz bardzo dużo, więc możesz akurat.
A ja nie wiem, gdzie się...
W equipment. Klikasz equipment i na ostatnią stronkę.
Nie mam.
Ale nie, możesz kupić za te. Nie, ja jak wyjdziesz, no dobra.
Dobra, nie chcę.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Dobra, nie chcę.
Ja jestem przy tym przystanku.
Czekaj.
Obok takie... Tam, gdzie jest taka woda. O, może bym tak powiedział. I taka... Jestem obok trzech budynków. O, może tak bym powiedział.
Mogę wejść na ten dach.
Gdzie... Na który? A jestem, do, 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 znalazłem cię. Dobra, ja biegnę, ja biegnę. I'm, I'm fucking speed. <gasps> Imposter?
Co to jest?
Oh shit. Imposter? Zdrajca!
Bye, ktoś już zginął.
Widzę Roka i Nerdface'a.
Też.
Z daleka.
Za mną rok biegnie.
Roka widzę. Biegnę, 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 biegnę.
Biegnę do ciebie.
Zobaczę, gdzie idą. Dobra, Nerdface leci do mnie. Nerdface leci do mnie. Nie wiem, czy widzisz mnie, ale Nerdface leci.
Widzę.
Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Shit, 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 shit.
Aha, dobra, Krzyk, imposter to jakiś... Nie wiem.
Shit!
Jezu.
Kurde, Rok mnie zarąbał.
Widzę cię.
Też cię zarąbał?
No.
Czekaj. No chyba cię też widzę. Chyba.
Ja już zginęłam.
O, jeszcze autobus. O, dostałem badge'a! Hit and run!
Też. Też.
O, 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 o! Jest! Ktoś mnie uleczył, ktoś mnie uleczył, ktoś mnie uleczył. I'm fucking speed, I'm fucking speed.
Ten Foxy dwa trzy siedem trzy to jest imposter, jak coś.
Oh shit. Nerdface? No!
Bye.
Sorry. Tym razem. Muszę spierniczać. Aaaa! A?
A ty żyjesz jeszcze.
Jeszcze żyję. Dobra.
Co jest?
Dobra, jest rok, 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 rok.
Biegnie za... Nie, już nie biegnie za tobą.
No widzę właśnie. Jeszcze żyję. Jeszcze jakoś żyję. Czekaj, może kogoś wezmę. Czekaj. Dobra, teraz mam szansę. Dobra, mam kogoś, mam kogoś.
A gdzie tu się ulecza?
Eee, no, jak klikasz na niego. Czekaj, o. Ja mam opcję, że przytrzymujesz.
Ha, czyli to jest imposter.
Kur!
Jezu.
Nie, no nie wytrzymam z tym typem.
Co jest?
I też go zarąbał. <laughs>
Chodź tu. Nie mogę.
Dobra.
Dobra, dość.
Okej, exit. Czekaj. A you be reset. Okej, Ikea, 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 yes.
Ikea. Ikea.
Dobra.
Biegnę za tobą.
A tu jesteś. Hej.
Siema.
Hejo. Nie no, ja mogę powiedzieć, że to jest super gra. To jest lepsze niż Nico's Nextbots, tylko że jedna mapa.
No, rel trochę.
No, może jeszcze plus, że jest tam backrooms. Ale to jest zbytnio za mało. Tu można coś, cokolwiek tu porobić.
No, rel.
Dobra, patrzymy, co tam dalej. Oh shit, e, jestem obok checkout.
A ja w jakimś kosmosie.
Jestem obok exitu chyba. Nie, musi zresetować chyba znowu. Czekaj, gdzie ty jesteś? Dobra, ja biegnę. Jestem obok checkout. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem właśnie.
Weź się zresetuj albo coś.
Zres- już ten.
Albo wejdź do menu i ten. I znowu wejdź. Dobra. Ja biegnę obok jakiegoś typa. Chyba... Find the lever that opens safe room. Okej. W Ikei jestem normalnie. Biegnę.
Dwa.
Doom cię zarąbał?
Jezus! Ja dopiero co wszedłem.
I Doom cię zarąbał?
Nie wiem, bo mi się nawet nie załadowało.
Gdzie ty jesteś? O, Skalmar! A, widzę go.
Ja jestem przy tym marketplace.
Marketplace? Eee... Ja jestem obok le elevators.
O, typ mnie wziął, dobra już.
Ja muszę wejść na górę. Kurde. Dobra, jakiś typ też nam pomaga. Ratuj mnie, ratuj mnie.
<laughs> Skalmar go wziął.
Ratuj, ratuj! Leć, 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 leć! Leć.
Helpa.
Jest! Żyję! O nie, nie, nie! No kurde, Doom mnie znowu zarąbał.
Gdzie ty jesteś? Bo ja jestem obok Please Buy This i Living Room.
Yy, ja... Aha, dobra, nieważne już. Ten, nie żyję.
Nie żyjesz. Okej. Dziwne. Ja jestem obok showroom i entrance. Czy coś takiego.
Dobra, mogę cię spektatować.
No.
No, widzę właśnie.
Dum mnie zarąbał. Ja, ja normalnie uciekam, e, gościu mnie zostawia, ja chciałem iść prosto, pyk, dom mi wpierdziela się.
Co?
No normalnie. A, ten, ten, ten typ też nie żyje. Ja też nie żyję. Goodbye world.
Czemu ten typ cię nie podnosi?
O! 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 O!
O, se.
O! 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 I'm speed! I'm speed! I'm alive! Dobra, biegnę! E, excuse me? A, patrz, już tu. Nieważne. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Zostaw mnie.
Nie biegnie za tobą.
Nie biega?
Nie.
Gdzie? Eee, trollface, trollface, trollface. Shit.
Oj.
Shit. Mam przerąbane. Tutaj coś jest. Ło, ale wpierdzieliłem się. Dobra. Wow, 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 wow.
Oj. Jezu. Czemu ty biegniesz przed tym?
Wow, ja... Nie wiem właśnie, co się stało.
On biegł przed tobą, a ty za nim.
What? Jak?
Co jest?
Jeszcze jakiś Mason Got My Heart, jakiś Shulvos Mixi.
O, smok jakiś żyje, co nie? Jakiś smok coś... O, nieważne.
O! Dobra, jak masz ten equipment, co nie? No to klikasz na to i dajesz na item shop. I wtedy klikasz na usables i masz kole. I kosztuje to za sześćdziesiąt. Ja kupuję. Wszystko kupuję za kole. I możesz być szybszy. Dobra, ja już jestem. Eee,
Gdzie jesteś?
ja jestem obok chyba Forklift Certified jestem jakiś chyba magazynierna czy coś takiego? Ma, jak, chyba byłem przy magazynie.
O, widzę cię.
O, jesteś, showroom. Dobra, całe szczęście, mam jeszcze siedem puszek coli. Find lever that opens the safe room. Kurde, a gdzie jest safe room? Dobra, biegniemy. Dobra, Karolek jakiś padł. Kupiłaś sobie kolę?
Nie.
Najgorzej. Bo na, ja mam jeszcze całe szczęście. Ja sobie kupiłem.
Jezu, ale mi laguje pomocy.
Mi całe szczęście nie. Dobra. Czekaj. To jest czysto. Dobra, na górze jest czysto. Czysto.
Dobra, to idziemy.
Czekaj. <gasps> Amogus! Amogus!
Bye!
Amogus!
Jezu!
Amogus!
Amogus tu był.
Jezus Maria!
Amogus!
Amogus mnie zabił!
Amogus, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Czemu ja latam?
Amogus, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. I'm fucking speed!
Weź Krzyk tu po mnie przyjdź, bliska.
Gdzie ty jesteś?
Yy, jestem przy tych schodach.
Czekaj, a jestem. Mam cię, mam cię, mam cię.
Slay, slay.
Biegnę!
Weź mnie ulecz czy coś.
Dobra, muszę gdzieś się uchronić.
Dobra, tutaj.
Dobra, to zostawię.
Ja będę ci mówić, czy coś jest. Dobra, dzięki.
Masz.
Slay.
Biegniemy! Dwa, dwanaście minut odcinka, let's go! Pewnie będzie piętnaście. Amogus, nie, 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 nie!
Aaaa! <laughs> Zabił mnie znowu!
Shit, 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 muszę okrążyć to. Shit. Czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Cisnę Amogus. Dawaj mi tego Amogusa. Gdzie ten frajer jest? O nie! Dobra, mam jakiego, mam jakąś typiarę. Mam jakąś typiarę.
Amogus tu jest!
Nie, bo ten Demoman mnie zarąbał Stefa. Kurka. Gdzie ty jesteś?
Przy tych schodach znowu.
Shit.
O, Amogus już se polazł. I tyle.
A ja padłem.
I, o, ja też.
Wziąłem nickname ktoś, nie wiem, kto to jest. What the fuck. Ktoś.
Też.
Dobra. Eee, idę, idę.
Już nie żyję.
No ja chyba też będę, będę, że...
Aha, co jest?
Ja jeszcze może kawałeczek przejdę, zobaczę, czy gdzieś nie ma.
No bo jeszcze żyje jedna. Czemu jeden typ jest niewidzialny?
Nie, ja padam. Fury! Fury mnie zabrał! Fury mnie zabrał! Fury mnie fucking zabrał!
A no, fury. Co jest?
Fury mnie zabrał, fuck. Czemu Fury? Wait a second!
Do niego lecicie!
Yugi? Excuse me?
Co?
Z Discorda koleżanka przyszła do mnie. What the fuck? Co ona, co ona tu robi? Bo, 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 bo. Pozdrawiam Yugi! Jakby, nie wiem, widziała mnie na odcinku. Biegnę, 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 biegnę. Biegnę. Jest! Jest! Let's go!
Chyba slay.
Jest! No i zajebiście.
Dobra.
Jeszcze Maciek, co jest?
<laughs> Ludzie teraz dołączają do ciebie, nie mogę.
Dobra. To będzie dzisiaj na tyle, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się już niedługo. Cześć!